Częstujcie się mikrofonami. Cerber zaczyna w temacie Życie bywa prozaiczne.
Yo.
Cider daje beat, a L D Z daje hałas zawodnikom! I wszystkie łapki chcę zobaczyć. Wszystkie łapki, wszystkie łapki. Dawać! Ho, yo, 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 yo!
Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Życie bywa prozaiczne, szanse są małe, a zawodnik bywa pedałem. Zajebiście, życie prozaiczne, to raczej kurwa zjebane zdrowie psychiczne, także fizyczne, mam wyje wyjebane. Pokazałem typie, że pokazałem tu talent, ej. Zajebiście, jadę sobie ziomal. Dla ciebie to nie proza, raczej prozak. Ewidentnie mam taką kurwę, on bierze prozak. Życie w pigułce. Mam wyjebane, wchodzę se na majku, bierzesz potem prozak, a potem pigułkę gwałtu. Mam wyjebane, no bo jesteś skurwysynem, no bo wszystkie wersy rzucasz na siłę. Życie bywa, jadę sobie kurwo. Popełniłbym samobójstwo, naprawdę, naprawdę, wpadam, jadę z cwelem. Bywa tak, że kurwa życie chujowym fryzjerem.
Pięć.
Jesteś takim cwelem, jadę ziombel konsekwentnie i zamykam tobie mordę. Życie bywa, jadę sobie pedałem. Życie bywa, pedałem ci się bywało, kurwa.
<laughs> Pejti, twój
Yo, dobrze.
Pejti szkocie.
temat to jeden z dziesięciu.
Okej, no. Odpowiemy najpierw. Yo, dobrze.
Łapy w górę, come on. Łapki, ho, ho, ho.
Ty jesteś bardzo głupi z rapsem. Myślisz, że fryzura determinuje orientację? To jest tak, yo, idź pizdo, bo ty się tutaj ostrzygłeś brzydko. Jeden z dziesięciu głupi zjebie. Ja się spuszczam, a Cerber wtedy na siebie. Jadę grajku, przecież tego no-name'a nie zna pan Artur. To jest tak, nieźle znów, a sypiesz sucharami, Tadeusz Szluk. Dalej sobie tu pływam, wpada sobie pejti, no i będzie cię gładko zabijał. Życie prozaiczne, życie prozaiczne. Czemu ty nie lecisz w ogóle technicznie? Moje życie jest piękne z wersem, bo mogę dawać w Łodzi freestyle pod pętlę. To jest tak, yo, jadę mędy, ja rzucam teraz puenty, ty idź do terapeuty. To jest tak, to jest taka różnica, bo wpada sobie pejti, no i na bitach tu pływa.
Pięć.
Jakie piguły, jadę mordo, jak w szpitalu, powiem do ciebie siostro.
Panowie, cztery po cztery, półtorej minuty. Oni walczą o trzecie miejsce. Zróbcie dla nich hałas! Dawać im mięcho!
Yo.
O, o, wow, wow, wow!
Yo, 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 yo. Jak pan Artur, jadę pedale. Bo zjebały tobie się pojazdy w finale. Mam wyjebane, Jadę mendo, jak ci pierdolę jeden z dziesięciu, zgaśnie światełko.
Yo, dobra, gram na rymach, walka o trzecie miejsce, w twojej mordzie będzie mały finał. To jest tak, yo! Jadę ziomek, a ja dzisiaj i tak zgarnę główną nagrodę.
Zajebiście leci luj. Mały i to w chuj. Zajebiście. <laughs> Yo, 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 yo. Jeden z dziesięciu, wpadam, jadę ćwoku. Twoja panna, ty jeden i ma dziesięciu na boku.
Patrzysz mi na kutasa, na spontanach, a wcześniej kurwa mnie wyzywał od pedała. To jest tak, jadę z akcją, kto z nas dwóch ma teraz kurwa problem z orientacją?
Yo, yo, yo. Fryzura nie czyni cię pedałem, jadę brat, ale za to jebanie pały kurwa już tak. Zajebiście, powiem ci siostro, czyli w takim razie osiągnąłeś mistrzostwo.
Dobra, jadę siema, przecież ty opierdalałeś pały nawet w szkole rodzenia. To jest tak, dalej pizgam, a twój freestyle, no niestety wyszła pizda.
Wyszła pizda pomału, dobrze, że nie weszła pizda do finału. Mam wyjebane, jadę sobie ziomek, to jak poród pejti, ty się z pizdy wziąłeś.
Dobra, yo, weź to rozkmin, a twoja obecność tutaj już wszystkim ciąży. To jest tak, na hip-hopie z pizdy matki to cię chyba wyjmowali kilofem.
Yo. Yo, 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 yo. Twoja obecność to jest chore, to jak film. Twoja obecność tutaj jest horrorem. Mam wyjebane, jadę zawsze. Na komendzie też tak pokazujesz palcem?
Yo, dobra, głupi psie, a twoja lala to niestety wygląda jak Anabel. To jest tak, gram na bitach, to jest ksiądz, całe życie podnieca go zakonnica.
Wow, wszystko mamy odhaczone. Weneryczne choroby, matki, teraz jeszcze religia, naprawdę.
Czego nie było, czego nie było ostatnio.
Tak, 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 zamkną nas, naprawdę. Moi drodzy, czy to była dojebana walka? Macie swojego faworyta?
Pokażcie.
Fu, zobaczymy. <laughs> Ale nie palcem, no spokojnie. Od tego mamy usta. <laughs> Mniejsza. Kto według was był lepszy i kto według was powinien zająć trzecie miejsce? Czy powinien być to Cerber? Czy lepiej pokazał się Pejti? Słabo tu słychać, nie wiem, coś tak sprzęga. Jeszcze raz, na jednego i na pełnej piździe. Czy tę walkę powinien wygrać Cerber? Czy Pejti? Okej. Do trzech razy sztuka, ale od tego mamy jurorów. Moi drodzy, kto powinien zająć trzecie miejsce w naszym finale Ligi Freestyle'owej BOAT? Czy powinien być to Cerber, czy Pejti? Niech zdecyduje jury. W takim razie prawa ręka Cerber, lewa ręka Pejti. A my odliczamy. Pięć, trzy, dwa, jeden. Pejti zajmuje trzecie miejsce i proszę o zajebisty hałas dla Cerbera.